Witam was widzowie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj odwożę bizona na wyczekiwany przez was romo- remont. Będzie ładnie wyglądał. Oczywiście oddaję go do tego zaufanego kolegi, bo on dobrze robi i... I ten. No i czekamy. Będziemy czekać, kiedy będzie zrobiony. Nie wiem. No, pewnie z miesiąc się zejdzie im. Jak to tyle roboty przy nim jest. Kupiłem też oryginalne klapy do pomalowania, ale oryginalne. Także cieszę się. No, chwila prawdy, czy tu przejdzie? Przejdzie. Nie wiem nawet gdzie go jak tu go podstawię. Dobra. No i wracam się, słuchajcie. Będzie tak. Obornika nam trochę nasypało. I mleka. No i mleka. Także gnojówki to jest też bardzo od, od groma. siedemdziesiąt tysięcy litrów. Też jest bardzo dużo. Tylko że właśnie... A dlaczego ja latam? Nie wiem, o co chodzi, widzowie. Poczekajcie. No, słuchajcie. Wszystko ogarnięte już jest. Więc super. U krów trochę nasypało. Mleka już też dużo jest. No więc... Zobaczcie, ile obornika. Od groma obornika jest, więc... Trzeba to zrobić, nie? Trzeba to zrobić. No, także... Biegnę. Tu jeszcze tego nie posprzątałem, ale właśnie to sprzątnę sobie. W następnym odcinku robimy siewy. Więc też się cieszę. Odstawimy sobie to. Kurde no.
Dobrze. Ojej. Gdzie to mam? Ja ci kręcę. Dobra. No, dlaczego nie mogę? O. Dobra. Hmm. Wstawię sobie go już na razie, tura nie będę mu odczepiał. Dobra. Tego też normalnie sobie ustawimy. Dobra, tu sobie zamknę. Nie, nie. Światła nie chcę. Wstawię sobie stara. Dobra. Dobra. Na styk. Tutaj nie przyhaczyłem? Nie. Jaka ta już jest zużyta. Dobra, trzeba ją podstawić. Dlaczego ona jest tak wysunięta? Ojej, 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 co to się z nią dzieje? Nie gadaj. Jezu. Dobra, sytuacja opanowana. Gdzie się tu to położę? Kurde, bo ta zgrabiarka jest dziwna jakaś. Kurde, tak nie i tak nie można. Dobra, ustawić. Słuchajcie, dzisiaj krótki film. No ale na razie nie ma co robić. Troszkę może popada, bo dzisiaj ma troszkę popadać. To jutro sobie to yy, posiejemy. No a my widzimy się już w następnym filmie. Na razie. Cześć.